Nazywam się Krzysztof Sułkiewicz, jest mi bardzo miło, że przyjęli Państwo zaproszenie i stawili się tutaj w tym wyjątkowym miejscu w Orientarium Łódzkim. Ten dzisiejszy dzień jest dla nas wyjątkowy, ponieważ od dnia dzisiejszego chcemy objąć opieką i sponsoringiem jedno z przesympatycznych zwierząt naszego ogrodu, mianowicie kapibarę.
dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest dla nas bardzo ważny ze względu na dwudziestolecie, które możemy teraz, e, świętować. Jaki model Volvo może pochwalić się najlepszym przyspieszeniem w historii marki? To Volvo E X trzydzieści, które na terenie ogrodu też możecie spotkać właśnie w tej najmocniejszej wersji i rewelacyjnym żółtym kolorze Moss Yellow.